Dzień dobry Państwu, Piotr Droński, Baszta Nieruchomości. Dzisiejszy dzień poświęcamy na obejrzenie i na prezentację Państwu naszych najciekawszych propozycji z nadpolskiego morza. W tej chwili znajdujemy się w pięknej, znanej turystycznie miejscowości Rewal. Tutaj dokonywaliśmy dużo ciekawych transakcji, a oto jedna z tych ofert, które pojawiła się na rynku. Ofert dedykowana dla dużego gracza, który zmierzy się z realizacją na poziomie trzy tysiące sześćset metrów kwadratowych P U M U. To są trzy budynki, które na działce sześć tysięcy metrów stanowią całość inwestycji. Proszę zobaczyć, jaka jest lokalizacja. Jest to tuż przy plaży, z własnym zejściem na plażę. Same budynki będą połączone. Oczywiście infrastruktura dodatkowa w postaci wellness, spa, basenu zarówno wewnętrznego, jak i zewnętrznego. To już nawet o tym nie wspominam, bo to jak gdyby staje się to swego rodzaju standardem. Jest to propozycja, która na pewno pośród innych jest wyjątkowa i jeżeli wykazują Państwo zainteresowanie, zapraszam serdecznie do kontaktu, ponieważ uznajemy to za ciekawą ofertę, tym bardziej, że jest to zaawansowany już tutaj stan budowy, do wykończenia, tak jak wspomniałem, trzy budynki i powtórzę raz jeszcze, P U M U trzy tysiące sześćset. Mamy ciekawe warunki finansowe. Zapraszam do kontaktu telefonicznego. Piotr Droński, Baszta Nieruchomości. Do usłyszenia.